Cześć, w dzisiejszym filmiku, tak jak Wam powiedziałem, pokażę, jak zrobiłem wałek rozrządu, jak go szlifowałem, na czym i jak to wygląda, także zapraszam. Tutaj, jak widzicie, mam taką szlifierkę z Macalistera. Jest to szlifierka z wtyczką angielską, którą zakupiłem, używaną. Ona kosztowała około 90 czy tam 100 zł, teraz nie pamiętam dokładnie ile. I do niej były dwie tarcze. Oczywiście tarcza jest o gradacji 60 i musiałem tarczę obciąć. Do tego kupuje się taki obciącz do tarcz diamentowy. On też swoje kosztuje, ale to jest potrzebne. Gdy obciąłem tarczę, mogłem wtedy szlifować wałek rozrządu. Jak widzicie, tutaj mam takie dwa kątowniki zespawane z płaskownikiem. Tutaj również dwa kątowniki z otworem na dole, jak widzicie, to sobie chodzi. I tutaj są dwa otwory, w które wchodzą sobie śruby, które są zakończone stożkiem. Oczywiście stożek robiłem w ten sposób, że śrubę zapinałem, czy ten pręt właściwie zapinałem do wiertarki, przykładałem szlifierkę i sobie robiłem stożek. Nie chciało mi się bawić w tokarkę, wyciągać ją i tak dalej. Kolejno zespawałem te dwa płaskowniki, zrobiłem tutaj otwór i na dole otwór. Następnie te dwa zespawałem ze sobą do czoła i również zrobiłem otwór. I tutaj już dwa otworki sobie zrobiłem tak z czapy, można powiedzieć, nie wymierzając, tak? I ważne, żeby to było w osi, to musimy właśnie sobie zespawać te kątowniki. Tak samo również te dolne, bo jak nie będzie w osi, to wtedy wałek Wam się nie uda go dobrze zeszlifować. Następnie tutaj przyspawałem płaskownik, jak widzicie, i mam śrubę. Oczywiście jedną nakrętkę można tutaj sobie przyspawać od tyłu, a drugą tutaj kontrować. Tak będzie szybciej, ale ja mam zrobione to w ten sposób, że tutaj nie jest przyspawana ta nakrętka. I przykładając sobie wałek do środka, oczywiście go wkładam. Jak widzicie, teraz można ten wałek szlifować, tak? I ta śruba jest zderzakowa, czyli zderza się z tym elementem i ogranicza, i w ten sposób mogę sobie to szlifować. Z tym, że najpierw trzeba zdjąć sobie łożyska i tą zębatkę. I najlepiej sobie zębatkę oznaczyć markerem jakimś i później ją wprasować, tak? W ten sposób. Ja markerem zawsze znaczę sobie tutaj, jak jest to wycięcie, to sobie tutaj również tą zębatkę robię w ten sposób. Mam to oznaczone i mniej więcej udaje się to wprasować. Już wiecie, jak to zrobione jest. Także przejdę do tej tarczy, ponieważ ta tarcza jest do polerowania, tak? Polerowania, no.
To jest szlifowanie. Uzyskujemy taką ładną, gładką strukturę. Jest to papier P150, ucięty z arkusza. Tarcza jest o średnicy 12 cm, ponieważ taką miałem otwornicę. W środku jest otwór 12,7 i to jest ważne. Trzeba kupić sobie takie wiertło pod ten otwór. Potem to rozwiercić, ponieważ otwornica ma otwór chyba 8 mm centrujący, więc jak to rozwiercimy, wtedy możemy założyć to, skręcić, włączyć i górę tutaj wyszlifować szlifierką bądź papierem przykładając, ale szlifierką jest szybciej. I najpierw wałek rozrządu szlifuję tą tarczą, następnie tą tarczą. Więc teraz zadacie pytanie, gdzie, w którym miejscu zacząć szlifować i gdzie skończyć i jak to robić. Więc odpowiedź jest prosta. Bierzecie sobie statyw, wkręcacie czujnik zegarowy, skręcacie to wszystko do kupy. Musi być równo w ten sposób i w ten sposób, tak? Ponieważ będzie krzywo, będzie zły odczyt. Następnie bierzecie sobie korektor. Ja używam korektora, ponieważ tak jest łatwiej, i nożyk do tapet. I gdy widzicie, gdy Wam się już wskazówka tutaj podnosi w tym miejscu, tak? To tutaj w tym miejscu bierzecie korektor. Oczywiście wałek musi być odtłuszczony i sobie takie coś robicie. Czekacie, aż to wyschnie. Bierzecie nożyk i widać tutaj on schodzi, nie? Ten korektor. I ja sobie liczę 1 mm, więc w tym miejscu mam otwarcie 1 mm, tak? I sobie to znaczę. Tutaj taką kreską. I robię takie wcięcie, tak? Z drugiej strony również robimy to samo 1 mm i również sobie tak znaczymy. Gdy to zrobicie, wałek szlifujecie tutaj 1 mm głębiej, czyli śruba ma skok gwintu 2 mm, czyli pół obroty śruby, jak Wam dotknie, liźnie. I w ten sposób macie tutaj o 1 mm wyższy wznios. Kolejno bierzecie sobie tą tarczę do polerowania i tutaj ten uskok normalnie szlifujecie, polerujecie. Oczywiście wtedy czasy się lekko zmienią, ta szybkość otwarcia tego zaworu, ale chodzi o to, żeby tutaj nie było takiego uskoku specyficznego po szlifowaniu wałka. Więc w ten sposób mam to zrobione. I lecimy. 1 mm, 2 mm, 3, 4, 5, 5,35 i to jest krzywka od strony zębatki rozrządu. Teraz krzywka od strony łożyska, nie zębatki. Dobra, i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 5,25 bądź 26. 5,26. Ok, także podsumowanie. Jak widzicie, wznios nam się o tyle zmienił. Czy to da jakiś rezultat? Zobaczymy, gdy zrobimy wykres czasów rozrządu. Także na razie.